Dzisiaj zaczniemy od tematu, właściwie bardziej od gry i skupimy się głównie na grze, która tak naprawdę wypromowała jeden z aktualnie chyba najpopularniejszych gatunków, jeżeli chodzi o typy gier. Gra, która wyszła w 2022 roku i zmieniła tak naprawdę nam rynek. I bardzo widzimy to teraz, ile gier się tak naprawdę tym inspiruje, ile gier czerpie z tego i tak naprawdę jak wielka stała się branża, jeżeli chodzi o gry Souls-like. Mówię oczywiście tutaj o Elden Ringu, który po prostu rozwalił tak naprawdę pod wieloma względami po prostu scenę i rynek. Dzisiaj skupimy się ogólnie, czemu tak się stało, co i jak, i zapraszam serdecznie do zasubskrybowania po więcej tego typu materiałów i do aktywnej dyskusji w komentarzach. A teraz skupimy się na Eldenie. Tak naprawdę przed Eldenem nie mieliśmy takiej dużej bazy, jeżeli chodzi o gry Souls-like. Mieliśmy, wiadomo, Dark Soulsy, Demon Soulsy, Bloodborne'a, na którego dalej czekamy na PC-cie. Może kiedyś się doczekamy. I oczywiście mamy jeszcze Sekiro. W 2022 roku dostajemy właśnie Elden Ringa. Nie tylko oczywiście Software robił Souls-like'i, ale tych Souls-like'ów było zdecydowanie mniej. Było Lords of the Fallen, były Niochy, Remnant, Mortal Shell, ale jednak wszystko zaczęło się właśnie tutaj gromadzić, wszystko zaczęło napierać właśnie po premierze Eldena. Bo Elden naprawdę ma swoje problemy, o których też dzisiaj wspomnimy, ale pewnie później. Ale tak naprawdę warto wspomnieć, że Souls-like'i po prostu były niszą, jeżeli chodzi o rodzaj gier. Część gier naprawdę z nich wcześniej już czerpało, aktywnie, jak na przykład Wiedźmin Trójka, też czerpał z Dark Soulsów, też była to inspiracja From Software. I to jakby nie ma nic złego, jeżeli chodzi o to, tam po prostu jest to źle zaimplementowane, ale to inną drogą, w Wiedźminie też będzie materiał. Skupmy się najpierw, czym tak naprawdę Elden Ring się wyróżniał i co tak naprawdę spowodowało, że on aż tak się wybił. Bo przede wszystkim rzecz, której ja nienawidzę w Eldenie, jest oczywiście tym otwarty świat, który jest po prostu zbyt wielki, jest ogólnie zbyt pusty i tak naprawdę dużo osób lubi to oczywiście, tylko że on był aż zbyt wielki, on dużo tam rzeczy było bezużytecznych i dużo po prostu było takiego pustego świata, byle żeby coś tam wrzucić i niekoniecznie było to dobre. Ale to właśnie wiązało się też z wolnością eksploracji, ze względu na to, że mogliśmy raszować, mogliśmy przyraszowywać i mogliśmy ewentualnie właśnie zabijać wszystkich bossów. To chyba był pierwszy taki tytuł z tak naprawdę otwartym światem souls-like'owym i też dużo osób po prostu zaczęło, w tym ja zacząłem od akurat Eldena, co mimo wszystko troszeczkę mi zaburzyło pokazanie tych bossów, no bo wiadomo, bossowie w Eldenie byli bardzo dobrzy, naprawdę. Nie wszyscy wiadomo, bo dużo to kopii, ale to ten temat też później. Ale po prostu niektórzy byli fenomenalni, a patrząc na to, przechodząc przez jedynkę, dwójkę, Dark Soulsy, to tak naprawdę można było zauważyć, że to jest po prostu starsze. Ja osobiście się nie zraziłem Dark Soulsami jedynką i ta platformowość jedynki dalej plasuje u mnie Dark Soulsy 1 jako chyba jednego z ulubionych Souls-like. Nie wiem, ciężko mi wybrać ogólnie tego jednego, ze względu na to, że przy dużej ilości po prostu się fenomenalnie bawiłem. I to tak naprawdę dobrzy bossowie, ilość bossów przede wszystkim, ilość rzeczy do robienia, otwarty świat, wolność tej eksploracji po prostu powodowała u ludzi ten tak po prostu fenomenalny efekt, że tu można coś znaleźć, tu można coś znaleźć. Oczywiście Uważam świat dalej, że jest za duży. Jest on świetnie zrobiony, ale dalej jest za duży i żeby ten świat był, nie wiem, z dwa razy mniejszy, żeby było tak naprawdę z dwa razy mniej bossów. Ogólnie te wszystkie rzeczy tak naprawdę, mnogość bossów, otwarty świat, wolność tej eksploracji, tempo gry, które my sobie narzucamy, co ogólnie jest świetne, naprawdę pokazało, że ta gra jest dla każdego. Oczywiście dalej uważam, że ta gra ma też jakim są summony, bo uważam po prostu, że one psują feeling. Granie z summonem ułatwia nam tak grę, boss bije summona, a my po prostu siedzimy i bijemy ogólnie go na plecach. Nie jest to dobre rozwiązanie i te summony podejrzewam, że powinny być zdecydowanie zmienione i to jest ogólnie jeden z największych minusów, ale to też ogólnie to bardziej przyciągało graczy tych bardziej casualowych i doprowadziło to do 25 milionów ponad sprzedanych kopii. To przecież jest po prostu liczba jakaś chora, więc no, pokazując to, to po prostu był fenomen. I to tak naprawdę spowodowało rozrost całej branży Souls-like'ów. Calutkiej. Żeby nie Elden, to Souls-like'i dalej byłyby niszą. Nie byłoby takiego hype'u dalej, one nie byłyby tak tworzone teraz. Jedną też rzeczą, którą faktycznie ludzie bardzo polubili i faktycznie chwalili za to Eldena, była większa zdecydowanie ilość ognisk. Ze względu na to, że przyspieszało to nam zdecydowanie lokacje, plus jeszcze omijało po prostu te zbędne lokacje, żeby nie biegać, ten runback omijać. Dla wielu osób po prostu było to zbawienie. I faktycznie to też sprawiło to, że ta gra była bardziej dostępna dla wszystkich, była bardziej przystępna i na pewno skrócała nam zdecydowanie czas rozgrywki i na pewno bardziej skupiała się na tych bossach, a nie na samym przebieganiu lokacji. Ale jednak w Eldenie muszę to pochwalić ze względu na to, że przy ilości tych bossów to może i lepiej dla ogółu, że faktycznie nie musieliśmy każdej lokacji na nowo biegać, bo na pewno dużo osób po prostu by z tego szybciej zrezygnowała. Albo nawet możliwe, że nie podeszła do tej gry. To właśnie spowodował Elden Ring. Oczywiście też plusem był oczywiście wierzchowiec, który przyspieszał nam grę, bo też podejrzewam dużo osób, żeby nie ten wierzchowiec, to też nie zagrałoby w ogóle w tę grę, ale to wtedy ona byłaby zdecydowanie za duża, więc musieli coś tam dać, bo po prostu przemierzanie tego bez wierzchowca po prostu byłoby fatalne. Gra na pewno zyskała elastycznością i no doprowadziło to po prostu do tego sukcesu. Po Eldenie po prostu mamy wysyp Souls-like'u, mamy Lies of P, mamy kolejne Lords of the Fallen, mimo że Lordsy wyszły z 10 lat wcześniej prawie. Ostatnie. Mamy Wo Longa, mamy Wukonga, mamy teraz Wuchanga, za rogiem mamy Phantom Blade'a. Oczywiście mamy też rozrost serii Elden Ringa, DLC i oczywiście mamy Nightreigna teraz. I tych gier mogę tu siedzieć, wymieniać i wymieniać. Nawet można powiedzieć, że przecież Clair Obscur był przecież inspirowany też Souls-like'ami, nie? Tak naprawdę to też dużo mówi, ile tak naprawdę gier teraz czerpie z tych Souls-like'ów. Elden Ring spowodował, że teraz Souls-like'i są bardzo modne, dużo osób się nimi inspiruje. Wiadomo, też wychodzą gorsze Souls-like'i, jak jakieś Enotria, jak Flintlock. Dużo tych Souls-like'ów też jakichś niszowych jest, no bo po prostu widać, że dużo osób po prostu jara teraz walka z bossem. Niektóre gry MMORPG też są tworzone z walką po prostu z bossami po prostu, żeby było, bo ludzie po prostu lubią wyzwania, jeżeli chodzi o bossy i to jest, no ja uwielbiam też te bossy, uwielbiam po prostu walki z bossami, uwielbiam element wyzwania. I to po prostu spowodowało nam tak gigantyczny rozrost tego gatunku, że teraz dużo osób chce w ogóle grać Souls-like'i.
Tylko w Souls-like'i, tylko i wyłącznie, ze względu na to, że wśród graczy strasznie zmieniła się ogólnie postrzeganie gier. Dużo osób po prostu zmieniło swoje postrzeganie, jeżeli chodzi o po prostu gry. Są dwie barykady teraz, czy gramy dla wyzwania, mechanik, czy gramy po prostu dla fabułki, żeby tylko grę przejść i żeby nie była ona żadnym wyzwaniem. Ale no jednak według mnie zdecydowanie no gramy w gry, a nie tylko i wyłącznie chcemy oglądać. I wyzwanie naprawdę jest świetne. Wiadomo, nie każdy może lubić Souls-like. Jednak dużo osób zaczęło lubić po prostu wyzwanie w grach, że coś po prostu jest trudniejsze i trzeba po prostu dojść jakimś sposobem do tego. I to po prostu uważam, że świetnie rozbudowuje gry i to jest bardzo dobry prognostyk na przyszłość, jeżeli chodzi o faktycznie branżę gier, bo to wyjdzie każdemu na dobre. Bo po co robić grę, po co grać w gry, jak za każdym razem wszystko wygrasz? Wszystko ci się uda za pierwszym razem. Po co coś takiego? Po co? To jest po prostu bezużyteczne, tego nie powinno się robić, tak nie powinno być tworzone gry, bo gra powinna być zawsze wyzwaniem, powinna zawsze stawiać nas przed jakimś trudnym punktem, gdzie faktycznie wtedy mamy problem. Oczywiście, jeżeli chodzi o Souls-like'i, Souls-like'i From Software, to też bardzo dużo żyje przez community, które ma bardzo dużą ilość teorii, grzebie, jeżeli chodzi o lore i to też jest fenomenalne i to też pokazuje, jeżeli chodzi o zainteresowanie ludzi tym tematem na YouTubie, bo naprawdę patrząc na to Elden Ring robi naprawdę setki milionów, jeżeli chodzi o wyświetlenia na całym świecie. I teraz ogólnie możemy wziąć pod lupę jedną rzecz, że dużo osób bierze oczywiście Elden Ringa, idealnego RPGa, w cudzysłowie oczywiście RPGa, bo po prostu jako gry idealnej troszeczkę i dużo osób postara się bardziej właśnie porównać do Eldena. To samo jest z Wiedźminem, to samo jest dużo osób porównuje Wiedźmina, jeżeli chodzi o gry RPG i tak samo teraz jest z Elden Ringiem. I Elden Ring naprawdę wysoko postawił poprzeczkę, nawet dla twórców. Oczywiście zawsze da się zrobić lepiej. Powtarzam to tyle razy, że do znudzenia. Zawsze da się zrobić lepiej. Samego Elden Ringa zdecydowanie można zrobić lepiej. Software ciekawe, czy zechce właśnie znowu iść w otwarty świat, czyli tworzyć może Eldena dwójkę, chociaż z tego co wiem aktualnie plotki mówią bardziej o jakiejś innej grze, coś pokroju albo jakiejś znowu kolejnej trylogii, coś właśnie pokroju Dark Soulsowej gry, nie bardziej Eldenowej, ale wszystko zobaczymy. Wszystko pewnie będzie ogłaszane w przeciągu tym albo w następnym roku i zobaczymy tak naprawdę, co nas czeka. Elden Ring jest teraz nowym standardem i ciężko ogólnie tym graczom. Ciężko ogólnie, dużo osób po prostu do niego porównuje i naprawdę no nie pozbędziemy się teraz tej otoczki i dużo osób będzie to porównywało i to jest zarówno i dobre, i niedobre. Wiadomo, zawsze trzeba celować wyżej. Jeżeli wydajemy Elden Ringa, staramy się coś zrobić lepszego niż Elden Ring. Jeżeli wydajemy coś lepszego niż Elden Ring, jeszcze lepsze. Zawsze trzeba dążyć do tego, żeby się poprawiać, żeby być jeszcze lepszym. Tylko żeby nie przesadzać oczywiście, żeby faktycznie Już lepiej iść powoli, niż robić gigantyczne skoki ogólnie. Ten element idealnego RPGa przenosi nas tak naprawdę w negatywy, jeżeli chodzi o skutki sukcesu Eldena, bo przede wszystkim właśnie mamy przeciążenie tego rynku, bo nie mamy jakościowych gier, jakościowych Souls-like'ów, tylko mamy po prostu nasranie tych Souls-like'ów. Jak już wcześniej mówiłem o Enotrii, o Flintlocku, jakichś tam mniejszych grach, o których aktualnie już nie pamiętam, ale też były robione pod Souls-like'a właśnie. Dużo gier oczywiście też właśnie ma te walki z bossami i tego robi się przesyt po prostu. To już zaraz przestanie być takie unikatowe i po prostu ten, zresztą jak przy Wiedźminie jeszcze raz wspomnę, zrobi się po prostu przepych i będziemy mieli po prostu znowu zatrzęsienie tego i znowu to zacznie nudzić. Zaraz będzie ciężko coś nowego i zaraz będzie problem. I tutaj od razu przejdźmy też do innej sprawy, bo Elden Ring pokazał też bardzo negatywną stronę, jeżeli chodzi o gry Souls-like. I jest to oczywiście zła kanibalizacja bossów. Zła ilość bossów, złe przedstawienie tych bossów, niska unikatowość tych bossów. Naprawdę tutaj jest bardzo dużo rzeczy do zarzucenia, jeżeli chodzi o From Software, ze względu na to, że ilość unikatowych bossów jest naprawdę nieduża, jeżeli chodzi o sam Elden Ring. Ile możecie wymienić po prostu unikatowych bossów, które są w grze i które się nie powtarzają w jakimkolwiek innym wydaniu, recolorze i tak dalej. Nie mówię oczywiście o DLC, bo DLC ma prawie tyle samo unikatowych bossów, co cała podstawowa wersja gry, co też już uważam żartem, jeżeli chodzi o podstawową wersję gry. I teraz dla twórców innych gier. Ile jakiś kopiuj wklej było w Wukongu? Pomimo że Wukong nie jest takim Souls-like'iem, jest bardziej boss rushem, ale to inna sprawa. Ale ile tam już było kopii? Tam to była masakryczna ilość kopii i to też jest widać, że wyciągane prosto z Eldena, ze względu na to, że no Elden ma gdzieś około 11-12 mniej więcej i to pokazuje po prostu, że twórcy mogą iść na łatwiznę. Dodawać bossa, potem go jako elitkę, dodawać bossa, no potem go jako elitkę, dać reskin, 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 kuźwa te smoki pieprzone w Eldenie. No reskin za reskinem, no tak naprawdę. Patrząc na to, jak genialnym był smokiem Midir, czemu nie mogło zrobić mniejszej ilości smoków, przykładowo, tylko po to, żeby zrobić je lepiej, a nie tak po prostu sobie. Ale to też wchodzi na to, że patrząc na to, jak rynek jest przesycony, to jest też presja na twórców ogólnie, żeby wydawać kolejne Souls-like'i, bo to też jest ważnym aspektem, że ludzie chcą kupować Souls-like'i, czekają na nowe Souls-like'i i rynek po prostu ich musi dawać, pomimo że dużo ilość firm nie wie nawet, jak dobrze zrobić Souls-like'a. I po prostu potem wychodzi właśnie to, co wcześniej mówiłem, czyli przeciążenie rynku, bo każdy chce Souls-like'a, bo po prostu jest świetnym gatunkiem. No ale problem polega na tym, że się nie da, żeby to było aż tak dobre. No i to też oczywiście wiąże się z tym, że Souls-like przestał być aktualnie niszą. Nie jest top 1 oczywiście, bo są zawsze moby i PS-y i tak dalej, gdzie zawsze będzie więcej graczy, ale jednak trzeba pokazać, że No już Souls-like'i nie są niszą. Można spojrzeć po samych liczbach. Ile osób czeka na nowego Souls-like'a, ile osób jara się nowymi Souls-like'ami. Patrząc nawet na takiego Wukonga, który miał 2 miliony ponad graczy na Steamie. W jednym momencie oczywiście. To już nie jest nisza. To jest aktualnie nasza moda. Elden Ring ustanowił nam trendy i tak naprawdę musimy się dostosować do tych trendów, bo po prostu tak teraz wygląda świat poeldenowy, że musimy się z tym pogodzić. Ja osobiście nie mam problemu z rozrostem po prostu rynku Souls-like'ów. Ja nawet bardzo się cieszę, powiem, z tego, tylko że ogólnie przez to, że to jest aktualnie teraz główny rodzaj, jeżeli chodzi o gry Souls-like'i tak naprawdę, to powiem wam szczerze, że robi się to troszeczkę męczące, nie ukrywam, i naprawdę możemy zaraz mieć problem, że dojdziemy do sufitu i po prostu będzie problem, jeżeli chodzi o po prostu te gry. Znowu albo zastrywanie właśnie kopiuj wklej, albo po prostu niższa jakość produktu. I to może bardzo się odbić na kolejnych grach. Takie szychy w branży Souls-like'ów, jak przykładowo From Software. Oczywiście oni zrobią coś zawsze genialnego. Oni i tak zrobią coś genialnego i tak, chociaż tak naprawdę jeżeli tylko coś mam do zarzucenia, no to jeżeli chodzi o tego Duskborna, który po prostu wygląda dziwnie i wygląda jak dla nikogo. Nie wiem, co sądzicie ogólnie o branży Souls-like'ów? Czy czekacie na kolejne Souls-like'i, czy jest to ulubiony wasz typ gier, czy w ogóle się do niego nie nadajecie? Uważacie, że się nie nadajecie, to pamiętajcie, da się wszystko zrobić. Serio, nie pamiętajcie, że to jest ogólnie jak nauka jazdy na rowerze. Wiadomo, wsiądziesz na rower parę razy, wywalisz się parę razy, ale umiesz jeździć. I tak ogólnie jest z grami Souls-like. Zagracie w każdego Souls-like'a. Każdy Souls-like ma inne timingi, innych bossów, innych przeciwników i tam trzeba wszystkiego się na nowo uczyć. I każdy Souls-like jest jazdą na rowerze. Po prostu traktujcie to tego jako tylko coś po prostu nowego, gdzie faktycznie powinniśmy to brać jako kolejna nauczka w życiu, że każda nasza droga do przejścia gry jest po prostu czymś nowym i coś możemy z tego czerpać, nawet w życiu codziennym, pomimo że to jest tylko gra. A z tym aspektem was zostawiam. Serdecznie zapraszam do subskrybowania, komentowania i do codziennej obecności na streamach o godzinie 19 na Twitchu i serdecznie dziękuję za oglądanie. Na razie i zapraszam do jakichś wcześniejszych materiałów, które gdzieś tutaj się wyświetlają. Na razie i cześć wam!